Witajcie w kolejnym odcinku Gunfire TV. Przed Wami Energy Set. Każdy z pojedynczych produktów mogłeś bądź mogłaś już widzieć w naszych wcześniejszych wideo, jednakże po raz pierwszy łączymy je jako jeden zestaw, który można zakupić na stronie gunfire.pl. Składa się on przede wszystkim z repliki firmy Specna Arms. W tym wypadku akurat mamy klasycznego AR-15 z przepięknym logo Rock River Arms, jednego z bardziej znanych producentów broni palnej w Stanach Zjednoczonych. Mieści on sobie mnóstwo doskonałej jakości części, lufa precyzyjna Giftbox Orion, wzmocnione części wewnętrzne i szybka wymiana sprężyny, a także, co istotne, układ firmy Gate XASR, który jest więcej niż tylko MOSFETem. Do tego akumulator litowo-jonowy firmy Titan, który mieści w sobie aż 3000 mAh, jest odporny na zmiany temperatury, nie puchnie i nie rozładuje się do końca. Dodatkowo również firmy Titan ładowarka, która oprócz tego, no jak to ładowarka, że naładuje Wam akumulator, pozbawiona zasilacza, pokaże również napięcie samego akumulatora. Działa również z akumulatorami typu litowo-polimerowego. Tego typu zestawy dostępne są już na stronie Gunfire, więc nie musisz zastanawiać się, jakiego rodzaju akumulator bądź ładowarkę zakupisz do swojej repliki firmy Specna Arms. My pomyśleliśmy za Ciebie. Do zobaczenia w następnym odcinku. A na wypadek, gdybyście się zastanawiali, to ten zestaw jest oczywiście tańszy niż produkty nabyte osobno.